I znowu siemanko, Stalewiak zamówił sobie nową roślinkę. Ja też jestem ciekawy, w jakim stanie dojechała. To, co szukałem już tyle czasu, nie? Tylko jeszcze do końca nie wiem, czy to na pewno będzie to. Wiecie, jak to bywa. Jak podrośnie, to się okaże, czy to będzie to. O, a zobaczymy. Już mogę napisać, że to jest alokazja. Jak dobrze pamiętam. O kurczę, jak sprytnie pakują. Alokazja olbrzymia. Macrorrhiza? Nie umiem czytać po tych ich języku. Ale tu mam jakąś karteczkę. Zobaczcie, jak pakują fajnie. Kurde. Jeśli to będzie ta roślina, co ja myślę, to będą gigantyczne liście. Może jeszcze w tym roku, bo powstrzymam ją w szklarni. Rozumiecie? Oczywiście, gdzie zakupiłem, to sobie zobaczcie w linku. No ja jestem ciekaw. Znaczy pod filmem ja zawsze zostawiam linki. O, sprytnie pakują, wiecie? Bardzo mądrze. No nie, nie, nie zepsuje się w takim, jak to tak jest. A powiedzcie co, prosiłem firmę. O dwie, największą jaką mają, mówię, dopłacę. Nawet odzewu nie było. No szkoda, bo kurde. Szkoda, no. Ja pierdzielę, zobaczcie, ale pakujący kosmos. Jeszcze jakaś taka gąbka. Piękny stan. Prawdopodobnie to jest to. Ale czy to jest to, to się okaże, wiecie kiedy. Za miesiąc gdzieś tak. Myślę, to już będzie widać. No na razie jest taka maluśka. Przesadzę ją wieczorem. Pewnie dogram, nie? Pokażę wam, w jaką ziemię ją przesadzę. Bo teraz to idzie zdechnąć. Jeszcze znowu alerty jakieś burzowe dali. Pokażę wam wielkość na razie z tą malutką. Yy, porównamy na przykład z, z alokazją, kolokazją olbrzymią, leukazja giganta czy coś. Yy, zobaczcie, też jest tam ta duża, a ta, którą trzymam w ręku, jeśli to jest ta macrorrhiza, czy jak to się mówi, to będzie miała ze trzy cztery razy większe liście niż ta. To sobie wyobraźcie takie gigantyczne liście. No nic, zostało czekać. Pożyjemy, zobaczymy, co z tego wyniknie, czy nie ma jakiegoś wałka. Stalewiak sprawdzi, bo to też jest ten kanał, żeby szukać ciekawe gatuneczki i żebyście wy mogli potem, znaczy żebyście nie byli stratni i żebyście trafiali, wiecie, na takie, jakie są opisane na aukcjach, bo czasami różnie to bywa. Dobra, widzimy się, jak będę przesadzał wieczorem. O, siemanko, przesadzanko. Słuchajcie, tak jak mówiłem, trochę się ochłodziło. Można przesadzić do takiego pojemnika. On ma siedem litrów.
Tą roślinkę? Dobra, nie będę strzelał. Powiedzmy, że pięć siedem litrów. I z tego powinny być porosnąć jeszcze większe liście niż te. Ciekawe. Co tam, kurde. Ciekawe, jak to porośnie. Jaką ziemię użyję? Już pokazuję. Jaką ziemię stalewiak użyję. To samo. Podłożę do warzyw. Dopóki jeszcze mam takie werwę, podłożę do warzyw. Nie wiem, czy widać. O, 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 coś takiego. Słuchajcie, nic trudnego. Takie, takie sadzenie to każdy potrafi, ale tym więcej poradników, tym lepiej. Grupa Stalewiak, przypominam, na YouTube. Kurde, pleśń jest normalnie na tej ziemi, sobie wyobraźcie. Ale u mnie rośliny dają radę. Grzyba za to tego zarzucimy. O co tutaj chodzi? <laughs> Dobra. Raz, dwa, trzy. Zobaczymy stan korzeni tej roślinki. Także kurde, jestem mega ciekaw, czy to naprawdę takie gigantyczne będzie miało te liście. Gdzie będzie stała? Będzie stała, wyobraźcie sobie, w tamtej szklarni. Tam podpędzimy. Podpędzimy z miesiąc może i zobaczymy, jak to będzie rosło, czy się nie wda przędziorek i tak dalej, nie? Jak się wda, będziemy pryskać wodą, ciśnieniem najlepiej. Jak ja to robię już. Patrzcie, kurde. Ale powiem wam, pakowanie mają perfekcyjnie, nie? Naprawdę. Nie wiem, co by się musiało stać z paczką, żeby roślinę zarżnąć. Stalewiak motasz się jak małe dziecko, kurde. Dobra. Patrzymy. Spoko. Zobaczcie. Są korzonki. Jak ja to mówię. Ziemia. Widzę, tu jest jakaś z kamykami. Ale ja jakiej bym nie dał, to one rosną. Aby było dla warzyw, ewentualnie dla, yy, dla kwiatów. Zawsze tak kupuję. P H od pięć i pół do sześć, do sześć, siedem i to wszystko sobie daje radę. Nawet kurde juka rozstrata w gruncie ma taką ziemię też kupną i nic nie kombinowałem, jakieś tam drenaże. Chociaż, chociaż nie pamiętam już szczerze, jak to było. Dajcie znać, czy macie tą roślinkę i jak wam rosną. Bo jeśli to jest to, to powinno mega przerastać, czyli za jakieś dwa trzy tygodnie powinienem widzieć korzenie na dnie. A jak będzie już przesychać często, no to wtedy przesadzimy jeszcze raz. Także jestem bardzo ciekaw, jak to podrośnie. Wy pewnie też. Także nowy sezon zaczęty. Nagram pewnie jeszcze jakieś kolejne odcinki o niej. Co, Jola, zrywasz?
Czereśnie? A, zobacz, czy robaków nie ma, jak do ogórków zrywasz. Lolasia. Dobra. Srasia? <laughs> To jest... <laughs> Dobra. To byłoby na tym tyle na temat tej oto roślinki. Specjalnie tu kręciłem przy kolokazjach. Jak coś, to mam tam chyba ze trzy sadzonki zostało, czy cztery. Zobaczcie. No to, a to, nie? To jest, kurde. Porównanie na razie. O, sąsiad ciśnie. Dobra, idę montować film. Trzymaj to się. Do następnego razu. Nie, nie da się. Nie da się siedzieć. Ale kurtynka działa. Wiecie, jaka ulga ta kurtyna? Normalnie szok. Znajdziecie o tym, jak robiłem poradnik. Stajecie pod tym i taka ochłoda. Wow. Super sprawa. Zresztą widać chyba, jak leci. Kurde. Aż postoję chwilę.